Projekt pod nazwą Polskie i czeskie przedszkolaki dbają o swoją planetę, współfinansowany ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego oraz ze środków budżetu państwa za pośrednictwem Euroregionu Nysa. Rezolutne przedszkolaki z Bolesławca już sporo wiedzą o ekologii. Teraz dowiedzą się jeszcze więcej, a swoją wiedzę dodatkowo utrwalą. Wszystko dzięki polsko-czeskiemu projektowi.
Jest taki projekt, że, że będziemy dbać o swoje środowisko, że będziemy segregować, no jak na przykład
Papier, plastik.
papier, plastik, plastik, szkło. Szkło do, szkło do zielonego, plastik do żółtego, a metal do niebieskiego i będziemy segregować.
Projekt polsko-czeski i tutaj, jak nazwa wskazuje, polskie i czeskie przedszkolaki dbają o swoją planetę. Projekt jest projektem takim ekologicznym. Dzieci będą właśnie uczyły się, w jaki sposób dbać o naszą planetę, będą miały szereg działań, które um, pokażą, w jaki sposób kształtuje się ta świadomość ekologiczna i będą też przekazywały tą właśnie te informacje, te umiejętności swoje swoim rodzicom i swojemu takiemu najbliższemu otoczeniu.
W ramach ekologicznego projektu zaplanowano cztery konkretne działania.
Pierwsze działanie to jest dzisiaj, rozpoczynamy. Wyjeżdżamy, nauczyciele polscy i czescy, spotykamy się w Szklarskiej Porębie i tam odbędzie się szkolenie. Następne działanie to jest wyjazd do Liberca, do Centrum Nauki. Wyjeżdżamy z dziećmi naszymi i dziećmi czeskimi. Tam się spotkamy w centrum. To jest takie bardzo podobne jak Centrum Kopernika w Warszawie, Iklandia. Trzecie spotkanie, które się odbędzie, to będzie tu w Bolesławcu. Zaprosimy dzieci czeskie do nas i będziemy w centrum edukacyjnym mieli zajęcia takie właśnie pod kątem no, ekologicznym, tak? No i ostatnie spotkanie, czyli takie końcowe, podsumowujące cały projekt, to będzie happening w październiku dwa tysiące siedemnastego roku.
Projekt będzie trwał dwanaście miesięcy, weźmie w nim udział osiemdziesięcioro dzieci z przedszkoli polskich i czeskich oraz trzydziestu sześciu nauczycieli.
Są to dwa przedszkola czeskie i dwa przedszkola bolesławieckie. Przedszkole numer sześć i przedszkole numer trzy z Bolesławca i przedszkole z Doksy i przedszkole z Jablonne.
Koszt projektu to prawie piętnaście tysięcy euro. Projekt pod nazwą Polskie i czeskie przedszkolaki dbają o swoją planetę, współfinansowany ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego oraz ze środków budżetu państwa za pośrednictwem Euroregionu Nysa.